Siema, ja jestem NoProGamer, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Niestety nie nagrało mi się to, co... E, nie nagrała mi się poprzednia paczka, ale dobra, przejdźmy do sedna odcinka. Ogółem e, po raz kolejny ważne mecze. To jest paczka za ten e, Chelsea, e, Tottenham. James! Rodri! James Rodri! James Rodriguez! No nie wierzę! James Rodriguez! O, i Bradley do kolejnego challenge'u, ale to... Mam Jamesa Rodrigueza. No nie mogę, no. James Rodriguez, ile ty jesteś, kurde. No nie wierzę, no kolejny sześćdziesiąt tysięcy, ja... No nie, no... Jezu. sześćdziesiąt tysięcy, brakowało mi tej kasy, wiedziałem, że to się powinno zwrócić. Koza mówił, że to się średnio zwraca, natomiast ja mówię, że trzeba mieć farta. <laughs> Trzeba mieć farta, nie da się ukryć. Ja trafiłem w tej Fifie cztery informy Rooneya, e, poza tym jeszcze był Vardy i teraz jeszcze Rodriguez. James Rodriguez. No ja nie mogę, jednak dobrze, że chociaż to mi się udało nagrać. Ja pierniczę. Bradley będzie do tego Toronto, yy, Mon... Montreal? Jakoś tak, w każdym razie yy, zawodników z M L S to niespecjalnie mam, ale właśnie mam tych dwóch. Tego wyhaczyłem za czterysta, tam czterysta pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt monet. Bradley z paczki i Opara niesprzedawalny. Oparę nie wiem, czy używać, bo pewnie znowu będę robił najszybszy skład yy, z M L S-u, a on ma osiemdziesiąt cztery D M na środku obrony, ale na razie to jest szczegół. James Rodriguez. Ja pierdzielę. No nie wierzę, jakiego trafiłem. No ja, ja w poprzedniej Fifie nie miałem farta. No na, próbowałem nagrać teraz przy okazji wcześniej. Jeszcze tak na zasadzie retro Fify, to znaczy zrobiłem draft. Zrobiłem draft sto dziewięćdziesiąt w Fifie szesnaście. Jeden. Nawet mam zdjęcia zrobione, to może wam pod koniec tego filmu wkleję. Jak to wszystko wyglądało. sto dziewięćdziesiąt draft, tam legenda, parę innych rzeczy, no fajnie. E, I co? Drugi mecz wywaliło mnie. No dobra, rozumiem. E, trochę szkoda, z paczek oczywiście standardowo nic. E, no to co? No to jeszcze raz sobie zrobiłem, miałem jeszcze trochę tych końców, konkretnie pięćdziesiąt tysięcy, czy tam sześćdziesiąt. Znowu draft sto dziewięćdziesiąt mi wyszedł.
I tym razem mnie w pierwszym meczu wywaliło. Także nie polecam. Ale dobra, z tej paczki, która niestety mi się tutaj nie nagrała, wypadł mi João Moutinho. E, o właśnie, tak z ciekawości, bo zapomniałem spojrzeć, osiemset monet. No dobra. E, to tu jeszcze taki był Bradley, ja to wcześniej musiałem sprzedać klubu, bo myślałem, że nie będę robił tego challenge'u. Iwanowicz to tak też próbowałem go zrobić do tego Chelsea, a niestety się nie udało. Eee, co jeszcze tam w tamtej paczce było? Co jeszcze w tamtej paczce było? Eee, tak, był on, on i on. I tak naprawdę tyle. A cała reszta to te wszystkie złote karty. Myślałem, że oni będą coś warci, dlatego że to są Francuzi z Ligi Francuskiej. A z tego co pamiętam, to oni są potrzebni do tego, do e, Matuidiego, ale widocznie mało kto go robi. E, no i tutaj jeszcze wywaliłem po prostu wszystkie leczenia z klubu, jakie tylko miałem i kondycję stwierdziłem, że też posprzedaję, bo i takich nie używam, mam trochę tych brązowych i srebrnych, one mi wystarczają. Dobra. Ja sprzedam tego Rodrigueza po prostu na samym końcu, ciągle nie wierzę, że ja go kurde trafiłem. I znowu nikt mi nie uwierzy, jak na przykład w szkole powiem. Ogółem u mnie w klasie gra, grają w FIFA raptem trzy osoby łącznie ze mną. I chłopaki po prostu mi tak mega tego wszystkiego zazdroszczą. No bo bez przesady, jak się trafia cztery inform, mimo że się nawet nie kupiło tej Fify, no to jednak to trzeba mieć tego farta, tak? Swoją drogą wiem, że jeden z chłopaków trafił e, tego Movember e, Barzagie, ba, Barzagliego, no właśnie. Także to też e, szacun, no nie? Ja mam Bonucciego osiemdziesiąt osiem, ale to, to jest bardzo, ba, bardzo, bardzo dobry traf. Ja se poczekam, te, ja, ja sobie go jutro sprzedam, zobaczymy, ile będzie kosztował. Na razie jeszcze go nie sprzedaję. W zasadzie chwila. Nie, jutro jest czarny piątek. To ja z nim jeszcze... Ja zro... Nie wiem, no. Może jednego teraz sprzedam. Dobra, zaryzykuję, poczekam do jutra. Albo nawet trochę dłużej. Dobra, lecę zrobić kolejny challenge, nie będę przedłużał.
Dobra, także jest już następny dzień, ale lecimy z paczkami kolejnymi. Gold Players Pack to jest za e, challenge Argentyńczyków. W środku, jak się zresztą możecie domyślać, nic specjalnego. Jest ten środkowy obrońca osiemdziesiąt jeden tempa, ale on kosztuje Quicksell. E, także niespecjalnie. Aczkolwiek tego lewoskrzydłowego z Ligi Portugalskiej też bardzo tani, aczkolwiek przyda się do challenge'u, bo jest bardzo ważnym zawodnikiem w tym challenge'u, dlatego się zastanawiałem też, czemu jest taki tani. On raptem siedemset monet kosztuje. Ale dobra, jeszcze druga paczka Jumbo Premium Gold Pack za ukończenie wszystkich e, ważnych meczy. Ogólnie pokazałem wam jeszcze tego z e, M L S-u, dlatego że po prostu nie ten, e, też nie udało mi się tam nagrać, ale też nie, nie było nic specjalnego. Okej, myślałem, że w tej paczce, myślałem, że z tej paczki na przykład będzie trochę warty ten z Benfiki, ale niekoniecznie.
Dużo kontraktów błyszczących, kondycja też błyszcząca, jest dobrze. Yy, znaczy dobrze to za dużo powiedziane, ale no nie wchodźmy w szcz-, w szczegóły, tak? Em, także to, to jest kolejny krótki film. Niestety nie udało mi się na tym zyskać, na tym challenge'u. E, jedyne, na czym zyskałem tak naprawdę, to właśnie ten James Rodriguez, o którym ciągle nie mogę ochłonąć, mimo że to już tak naprawdę cały dzień. Po prostu to jest takie euforia i w ogóle, no nie? Ale dobra, co ja się tu będę więcej rozgadywał. E, piszcie w komentarzach, jaki byście chcieli zobaczyć następny film, bo ja tak wrzucam te paczki i paczki i paczki, tylko paczki. E, widzicie mojego farta w tych paczkach standardowo, ale no, e, chcę w-, też wrzucać to, co wam się podoba, tak? Bo no, ja tego nie nagrywam dla siebie, tylko też dla was, no nie da się ukryć, tak? Ogółem w momencie, kiedy to nagrywam, mam siedemdziesiąt cztery subskrypcje bodajże, coś koło tego. I cieszę się, że jest was coraz więcej, bo w ciągu dwóch tygodni przybyło ostatnio, e, około dwudziestu do trzydziestu subskrypcji. Także to jest mega ilość dla mnie. Ja wiem, ci więksi youtuberzy nawet nie zauważają, a dla mnie każdy jeden to jest takie next please. Po prostu co, coraz więcej, ja się z tego cieszę. Zastanawiam się, może coś z tego powodu zrobimy, no ale pożyjemy, zobaczymy, tak? Także ja już się powoli z wami żegnam. Tak jak mówię, napiszcie w komentarzu, jaki film chcielibyście zobaczyć. Em, nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie. Zajrzyjcie to, też do tych filmów, jeśli ich jeszcze nie widzieliście. A się z wami żegnam, trzymajcie się. Cześć!